Słyszeli Państwo wypowiedź i trenera Pacesasa, i Krzysztofa Szubargi. A teraz o podsumowanie tego meczu i myślę później w Państwa pytaniach również już pierwsze podsumowania sezonu Akademików z Koszalina. Trener Mariusz Karol, panie trenerze, prosimy.
Mecz dzisiaj trudny. No jest przewaga wyraźna, to chyba każdy widzi gołym okiem, że przeciwnik ma taką ilość zawodników, że zmienia ich co 3 minuty. Tak naprawdę to oni co 3 minuty sami grają o zmianę i się rotują. Natomiast u nas ponownie gracze grają po 34 minuty, więc z dnia na dzień jest bardzo trudno się zregenerować i tą różnicę było widać już w końcówce drugiej kwarty. Cieszę się, że pomimo tego zmęczenia dwie następne kwarty wygraliśmy, czyli zawodnicy walczyli do samego końca. Zresztą tak samo jak w tamtym roku. Także za to na pewno należy im podziękować. Sezon się skończył. Myślę, że ta drużyna wygrała sporo meczy w tym roku. Może można było wygrać jeden czy dwa mecze więcej. Być może by to zmieniło sytuację w playoffach, ale na pewno nie zmieniłoby sytuacji takiej, że mamy taką, a nie inną drużynę. Także trafiliśmy akurat na Asseco, najtrudniejszą drużynę w playoffach. No ale cóż, praca została wykonana. Ja osobiście, biorąc pod uwagę cały aspekt i całokształt tego zespołu, to wydaje mi się, że te zwycięstwa, nie wiem, 10-11 zwycięstw, no i plus to wczorajsze z Asseco to 11 zwycięstw, to jest to myślę, że 90% tego, co ten zespół mógł zrobić, a trzeba to rozpatrywać w kategoriach wszystkich i nie można tutaj, prawda, wyizolować pewnych cech, bo pewne cechy są i one są i dlatego trzeba brać wszystko tak, jak jest. Także myślę, że 11 wygranych to na tą drużynę to jest absolutnie bardzo dobry, bardzo dobry wynik. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I kapitan Akademików. Przedstawiajcie sobie mikrofony. Prosimy, Igor.
<clears throat> Najpierw odnośnie tej rywalizacji z Prokomem. Oczywiście gratuluję mistrzom awansu. Widelcem na czołg się nie da wygrać wojny, chociaż my jedną walkę wygraliśmy. I to jest, powiedzmy, bardzo, bardzo wielki cud, że udało nam się nawet wygrać jeden ten mecz, bo budżet jest chyba dziesięciokrotnie większy u Prokomu, nie ma znaczenia. Chłopaki walczyli do końca, zagraliśmy na tyle, na ile nas stać przeciwko mistrzom Polski. Myślę, że każdy może być dumny z nas, co zrobiliśmy w tej rywalizacji. Odnośnie całego sezonu, przekroju całego sezonu, wiadomo było, że na początku borykaliśmy się z różnymi kłopotami.
Na wszystkich frontach walczyliśmy, żeby przetrwać sezon. Założenia było utrzymanie w lidze, jak pamiętacie na początku sezonu, po pierwszych dwóch porażkach. Myślę, że wyciągnęliśmy naprawdę, nie wiem, trener powiedział 90%, ja bym powiedział może 99% możliwości tego zespołu. Jedna wygrana nam brakowało do piątego miejsca, bo Polpharma i Anwil mają jedną wygraną więcej. Także to jest na pewno sezon, gdzie zespoły są wyrównane, a my mamy z czego być dumni. Zrobiliśmy playoff, mamy dużo zawodników w czołowych statystykach w całej lidze. Pokazaliśmy kawał dobrej roboty, wygraliśmy z każdą najmocniejszą drużyną w Polsce, czy na wjeździe, czy u siebie. I mam nadzieję, że AZS nadal będzie się pnął w hierarchii polskiej koszykówki.
Dziękujemy serdecznie. Czy są pytania do trenera albo do kapitana?
Do trenera przede wszystkim o postawę dzisiaj zawodnika, który błysnął dzisiaj formą, trzeba przyznać, Mateusz Bartosz.
Tak, dzisiaj zagrał dobry mecz, zresztą już wczoraj Mateusz zagrał też bardzo dobre zawody, miał wczoraj na 100% skuteczności, walczył.
Takie podsumowanie.
Mateusz jest. Mateusz Bartosz, tak.
16 osób.
Dzisiaj 16 punktów, także bardzo dobrze. Dobrze mu dzisiaj szło, więc spędził dzisiaj dużo czasu na boisku. Mam nadzieję, że ten mecz dzisiejszy będzie dla niego pierwszym krokiem do tego, że może zacznie grać. Także życzę mu tego, niech się rozwija i niech w przyszłości gra.
To dlaczego przez pół roku nie grał? Pokazał chyba w dzisiejszym meczu, że potrafi grać.
Nie tylko w dzisiejszym, wczorajszym też.
Serwis AZS kibiców koszykarskich.
A jeżeli dlaczego nie grał, to proszę Mateusza zapytać.
Ale nie miał w ogóle szans gry, pokazania się.
Szansa się dostaje w momencie, kiedy się trenuje bardzo mocno. A poza tym, jak Igor zauważył, cele były takie, a nie inne i należało zrobić wszystko, żeby utrzymać zespół w lidze. Mógłby grać Mateusz, a dzisiaj moglibyśmy walczyć z Kotwicą i z Siarką o to, żeby zostać w lidze. Także to są takie wybory.
No ale nie dostał szansy w ogóle, więc na jakiej podstawie?
To nie mówimy o szansie, mówię o wyborach i mówię o tym, co jest ważniejsze, czy rozwój Mateusza Biega, Mateusza Bartosza, czy utrzymanie zespołu w Ekstraklasie. Także proszę sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie.
Czyli pod koniec sezonu zaczął trenować mocniej? Lepiej?
Proszę zapytać Mateusza, czy zaczął trenować lepiej.
Czyli nie ma pan sobie nic do zarzucenia w tej kwestii, żeby wcześniej nie wystawiać Mateusza na przykład z Zastalem, a wystawił pan na przykład Mateusza Biega, gdzie było minus 20 punktów do końca chyba, nie wiem, w czwartej kwarcie.
Taka była decyzja, taka decyzja była i na tym jest temat zamknięty.
Było kilka innych meczów. Okay.
Czy jeszcze są pytania? Jeśli nie, dziękujemy serdecznie.